Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj jesteśmy na 16. Międzynarodowych Targach Gołębi Pocztowych w Katowicach, Expo Gołębie, i na 73. Wystawie Gołębi Pocztowych. Jestem już na miejscu. Zainteresowanie tymi tutaj targami jest bardzo duże. Zresztą widać tutaj po ilości osób. Tutaj to jeszcze jest nic. W środku jest już po prostu bardzo duży tłum. Nie idzie palca wcisnąć. Ja już byłem, zakupiłem sobie bilet. Także pokażę Wam tutaj, co się dzieje w środku. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Tak wygląda hall w Katowicach tutaj. Tutaj mamy już pierwsze gołąbki i wchodzimy na halę. Tutaj mamy miejsce do wypoczynku w przerwie między oglądaniem jednego a drugiego stoiska. Są schody, jest winda. U góry można sobie wyjść, zapalić papieroska, jeśli ktoś pali. Tak sobie tutaj wygląda właśnie hall. Bardzo, bardzo dużo osób jest.
Nagrodą też wysoko. Dziewiąty. A ten dziewiąty jest na tydzień w Polsce.
Tutaj mamy gołąbki reprezentacji. Ciężko się dopchać, żeby coś zobaczyć. Ciąg gołąbków olimpijska standard.
Tutaj dalszy ciąg. Olimpijska standard. Przy gołębiach reprezentacyjnych, reprezentacji tutaj bardzo duże zainteresowanie. Olimpijska standard, młode samiczki. Tutaj mamy gołąbki okręgów. Akurat minęliśmy Ciechanów, Kielce, Katowice mamy. Bydgoszcz, Częstochowa,
Szanowni Państwo, prosimy pilnować swoich rzeczy osobistych, a szczególną uwagę zwracać na dokumenty, portfele i telefon.
Bielsko-Biała,
Pay particular attention to documents, wallets and mobile phones.
gołąbki okręgu Gdańsk.
Beware of pickpockets.
Tutaj mamy gołąbki Piotrków Trybunalski okręg. Tam widzimy Łódź, Lublin. Tutaj zaczynają się gołąbki okręgu Płock. Dalej jest okręg Piła i Pomorze Środkowe. Gołąbki Śląsk Południe, Szczecin. Tam widzimy Tarnów, Wałbrzych, Śląsk Wschód, Rzeszów, gołąbki okręgu Włocławek, Zielona Góra, Tutaj mamy gołębie z Wrocławia i gołębie ze stolicy, czyli z Warszawy. Tutaj mamy stoiska Aviform, Dobkowicz, Mrowiec, Daflor Belgia.
Ale ja coś słyszał na...
Stoisko Komet, Gryfwet Goleniów,
Chyba że i ty by byli tak.
Lubomir Kubacek. Mamy stoisko Klausa.
Do samego końca i w lewo.
Jan Kopka, Okręg Gdańsk. Mamy stoisko Zenek. Myślę, że tutaj Zenon Martyniuk również potrafi dbać o gołębie. Nie no, tak pół śmiechem, pół serio. Mamy tutaj Werselagę. Mamy Zenka i tutaj mamy Andras Drappa. Gołębie, na które choruję bądź chorowałem od kilku ładnych lat, zawsze chciałem je mieć. Ale to na spokojnie zrobię sobie wycieczkę kiedyś do pana Andrasa. I myślę, że uda mi się coś fajnego wyhaczyć od niego. Usiądziemy sobie przy kawce albo przy czymś mocniejszym, zrobimy jakiś może wywiad. Także tak to tutaj wygląda. Tutaj mamy stoisko Team Pogoda.
Magic Team, Kucharski Bucki.
Cześć, jeszcze tylko
Tutaj mamy Mega System Wassermana. No i tutaj mamy Marek Trzaska stoisko.